Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Olaf, witam na kanale Jasnowidz Olaf czy Jasnowidz z Gdańska. Witam w szybkim programie pod tytułem Raport Jasnowidza Flash. Flash dlatego właśnie, że zajmujemy się tylko jednym wydarzeniem, a raport Jasnowidza dlatego, że zajmujemy się wydarzeniami w kontekście przepowiedni. Spójrzmy na ostatnie, najświeższe doniesienia sprzed ostatnich dosłownie godzin, co tu się wydarzyło właśnie na terenie Polski. Widzimy tutaj właśnie, że nieoficjalnie do Polski wleciał rosyjski dron kamikadze, tak? Najnowsze doniesienia właśnie nieoficjalnie do Polski wleciał rosyjski dron kamikadze. Tutaj właśnie spadł na teren Polski, to mógł być rosyjski szachet, a raczej irański, tylko wykorzystywany właśnie przez Rosję. Trwają jego poszukiwania przez Wojska Obrony Terytorialnej. Zaraz do tego wrócimy, ale spójrzmy szybciutko na film, który został wyemitowany właśnie na kanale Jasnowidz Olaf około kilku miesięcy temu. Tu jest właśnie kanał. Musimy wziąć zakładkę wideo, tak, tu jest kliknięta właśnie, to jest strona główna, tu jest zakładka wideo, klikamy i teraz musimy przewinąć audycję około czterech miesięcy temu. Audycja jest łatwa do rozpoznania, bo tam jest właśnie sekundka, a pięć miesięcy to chyba już za daleko. O, tu jest, dokładnie. pięć miesięcy temu teraz się wyświetliło. Coś podpłynie do Polski, niesamowita przepowiednia, Jasnowidz z Gdańska dwa tysiące dwudziesty czwarty. To jest ten film, tutaj widzicie właśnie, jest właśnie taka miniaturka ze statkiem płonącym. Obejrzmy sobie dosłownie pierwsze półtorej minuty tego filmu, żebyśmy mieli ogląd sytuacji. To jest właśnie ten film, Coś podpłynie do Polski, niesamowita przepowiednia. Posłuchajmy.
Sobota, trzynastego stycznia, siódma dwadzieścia osiem, Jasnowidz z Gdańska. Mówiłem, że nad Polskę też będą spadać rakiety. I spełniło się. Mówiłem, że drony i balony też. I też się spełniło. Mówiłem, że będzie tego wszystkiego więcej. I było więcej. Mówiłem, że jeszcze inne rzeczy będą, inne rodzaje tych rzeczy. I spełniło się, na przykład helikopter z Białorusi. A teraz czuję, coś podpłynie do Polski. Kojarzy mi się, że ze wschodu. Ale czy to tylko symbol? Czy dosłownie, że ze wschodu w kierunku Gdańska? To znaczy Polski? Jakaś ruska prowokacja, że im się przykładowo ster zablokował i jakieś problemy z łącznością mają? Ale problem będzie w miarę szybko rozwiązany. Przykładowo odholują go na wschód? Bez ram czasowych, ale wydaje mi się, że to ten rok i kojarzy mi się na wiosnę.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony mówi Olaf, witam na najlepszym kanale dotyczącym zjawiska jasnowidzenia na internecie polskim, europejskim, a kto wie, czy może nie i światowym. <laughs> Witam serdecznie, Niedziela Palmowa, dwudziestego czwartego marca.
Dobra, zostawmy to już. Głównie chodziło właśnie o to, że drony i balony też, bo dotychczas mieliśmy właśnie upadki rakiet ukraińskich, rosyjskich na terytorium Polski. Mieliśmy balony różnego rodzaju i ze strony Rosji, i ze strony Białorusi, ale dronów wydaje mi się, że jeszcze nie było i teraz ta sytuacja właśnie może być pierwszą sytuacją, gdzie będziemy mieć do czynienia właśnie z upadkiem dronu, jeżeli tego Shahida tam znajdziemy gdzieś. Posłuchajmy sobie tutaj początku wiadomości z telewizji Republika, to jest dzisiaj, godzinę temu właśnie Ekspres Republiki, dwudziestego szóstego sierpnia. Posłuchajmy.
Na terenie gminy Tyszowce w województwie lubelskim trwają poszukiwania rosyjskiego obiektu, który dziś rano wleciał na terytorium Polski ze strony Ukrainy. Incydent może być związany z rosyjskim zmasowanym atakiem powietrznym, którego celem była infrastruktura energetyczna w piętnastu ukraińskich obwodach, w tym tych leżących przy granicy z Polską. O tym więcej.
Tyszowce. Tyszowce, zobaczmy, gdzie właśnie znajduje się gmina Tyszowce. Włączmy sobie mapę. Gmina Tyszowce. Ok. I teleportowało nas od razu do gminy Tyszowce. Widzimy, że tam mamy na górze z lewej północny zachód Zamość, północny wschód jest Hrubieszów, zaraz jest granica ukraińska i tam właśnie ten Szachid jest poszukiwany właśnie przez Wojska Obrony Terytorialnej, tam musiał spaść. Tak to wygląda blisko ukraińskiej granicy i tyle. Tam z kolei Gdańsk, to jest moja lokalizacja w Gdańsku, jakiemże jasnowidz z Gdańska. I tyle. Tak to wygląda. Gmina Tyszowce właśnie, jak słuchaliśmy. Posłuchajmy jeszcze kawałeczek wiadomości z telewizji Republika.
Wojsko poszukuje obiektu, który dzisiaj rano wleciał do Polski od strony Ukrainy. W mediach pojawiła się informacja, że był to irański szachet, którego reżim Putina atakuje cele na Ukrainie.
O szóstej czterdzieści trzy obiekt wleciał do Polski, o siódmej szesnaście zniknął z wojskowych radarów. W jego poszukiwaniach uczestniczy ponad siedemdziesięciu żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej i dwa śmigłowce. Teren, który mają do przeczesania wojskowi, to okolice miejscowości Tyszowce w województwie lubelskim.
Czyli generalnie właśnie jak znajdą, miejmy nadzieję, że znajdą i będzie to faktycznie irański szachid, To de facto wtedy Bliski Wschód bezpośrednio zawita w naszych granicach i spełni się właśnie kolejny poziom przepowiedni właśnie z dronami, z balonami, z innymi rzeczami właśnie i też z helikopterami właśnie i też ze statkami, bo to też już było. I tyle. Nie będę więcej zabierał czasu. Pozdrawiam Was serdecznie. Do, do usłyszenia w następnej audycji. Jeśli zdam radę, to jeszcze dziś nakręcę szybciutko właśnie tą audycję z przepowiednią, która zrealizowała się z dokładnością co do dnia, albo nawet co do połowy dnia, ale jeszcze podwójnie ona się zrealizowała, więc zapraszam późnym wieczorem albo nocą na kanale Jasnowidz Olaf. Pozdrawiam. Z Panem Bogiem. Cześć.